Hejka, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku. Dziś zrobię poradnik, jak zrobić taką animację chodzącej postaci w KineMaster. Tak, tutaj właśnie przygotowałam Mumble. Ogólnie nagrywam to na telefonie, a na telefonie dopiero sobie zainstalowałam Gacha Life, więc Gacha Life, jak to tam, Gacha Life i po prostu tutaj jakby, no po prostu nie robiłam jeszcze postaci, bo niedawno, bo przed chwilą sobie zainstalowałam, bo nagrywam to na telefonie, a zawsze na tablecie. No a teraz nie przedłużając, zróbmy ten poradnik. Więc tak, najpierw wchodzimy właśnie, ja już to mam zrobione, ale pokażę wam, wchodzimy właśnie w body. Czekajcie, może od początku. Tutaj, gdzie jest Mobizen, wchodzimy właśnie tutaj, tu, gdzie jest właśnie Mobizen. Wchodzimy w body i wciskamy tutaj właśnie, gdzie jest Change Pose 16, to wciskamy właśnie to. No i tutaj wchodzimy na drugą i bierzemy na przykład to, gdzie jest Mobizen, albo to, albo to. Ja wezmę chyba jednak to. Albo dobra, nie, ja wezmę to, takie, to co miałem na początku. Wtedy wciskamy hide, te oko, hide. I pojawia się nam coś takiego i Mobizenem, albo jakoś inaczej tam robimy screenshota. Zdjęcie mamy zrobione. Wracamy z powrotem i wtedy wychodzimy z Gacha Life. Gacha Life. Wchodzimy sobie na wymazać tło. Sorry, o, czekajcie, muszę to od nowa zrobić, bo ja ogólnie to nagrywam, ale ten odcinek mi się jakoś skasował, więc muszę to zrobić od nowa. No, czekajcie. Ja dla was to zrobię specjalnie od nowa i jak jesteście na początkowej stronie, wchodzicie tu w Eraser, tutaj gdzie jest mój Mobizen. No, tutaj. Eraser i wybieracie zdjęcia. Ja wybieram właśnie, wybieramy tej postaci. Zaznaczamy OK. I wtedy wchodzimy w auto. Tutaj właśnie w to. No i wtedy wymazujemy tył. Wciskamy OK, że jest gotowe. OK. Dobra, zapisujemy do galerii i mamy właśnie tutaj naszą postać. Wtedy już możemy wyjść i wchodzimy w KineMaster.
Wtedy wchodzimy w tutaj nowe, robimy właśnie, tworzymy media i wybieramy sobie jakieś tam zdjęcie. Ja wybiorę na przykład o to. Tylko sobie je powiększę, bo no, po prostu chcę mieć większe. Ok. No i wtedy mamy już tutaj wszystko zrobione. I teraz wchodzimy w layer, tak, i wchodzimy tutaj, żeby dodać zdjęcie. I bierzemy z Eraser, to tak, taką ma nazwę tutaj. I bierzemy to. Robimy to do końca. Ok. Patrzymy, czy jest wszystko równo. Wtedy powiększamy naszą postać, dajemy ją na początek i wchodzimy właśnie tutaj, jak mam Mobizena, to wchodzimy tutaj na ten kluczyk. Tutaj, o, ten kluczyk. No, wchodzimy w ten kluczyk i tak. Wciskamy to kółeczko, przesuwamy naszą postać tak samo jak tą czerwoną linię. Przesuwamy dalej, postać także. Ok. Przesuwamy to też. I robimy aż do końca. Przesuwamy. I na końcu zobaczycie ten efekt. Przesuwamy. Hop. Hop. No i mam nadzieję, że Wam się taki poradnik przyjmie. Mam przynajmniej taką nadzieję. I chyba tak. Jeśli będziecie więcej chcieli takich poradników, to możecie napisać w komentarzach. O, tutaj już jestem prawie przy końcu, to już tutaj robimy ostatnie. Najwyżej skrócimy film. Znaczy film ten, wiecie. No i wtedy kasujemy dotąd chyba. No, w każdym razie kasujemy. No i teraz zobaczcie tą reakcję. Widzicie, nasza postać idzie. No, widzicie, trochę to za długie zrobiłam film, ale widzicie dowód. No i teraz mogę wyjść sobie i zobaczycie to, jak to wygląda. No, możecie później dodać, to możecie wykorzystać do filmów. Naprawdę bardzo przydatne, naprawdę bardzo Wam polecam, naprawdę mega fajny sposób. Mam nadzieję, że coś zrozumieliście z tego odcinka. Oczywiście na kanał możecie dać łapki w górę, suby. Tak i ogólnie mnie, no po prostu Nieważne zresztą, no i jeśli będziecie chcieli więcej poradników, piszcie w komentarzach. Ogólnie mam nowe intro, więc za chwilę, znaczy na samym początku jest, zobaczyliście na pewno. Zapomniałam wspomnieć. No i papatki, bo ten film już trwa 6 minut ponad. No więc pa!